Patrząc, że tak powiem, z perspektywy czasu, to powiedziałbym tak. To był wielki zaszczyt dla mnie, że uczestniczyłem w Powstaniu Warszawskim. Przecież człowiek szukał okazji, żeby się włączyć do jakiejś konspiracji. Ja początkowo byłem zupełnie niezależny. Ja szukałem kontaktów. To mnie powiedzieli, nie kochany, to nie jest tak. My cię musimy najpierw poobserwować, czy ty nam się przydasz, czy nie. Powiedzcie, co to jest za organizacja, w której wy jesteście, bo nie chciałbym trafić do jakiejś lewicowej organizacji. Bądź spokojny. W odpowiednim czasie ci powiemy, ale już ci możemy zagwarantować, że nie jest to lewicowa organizacja. Znaczy spotkałem się z dowódcą tej grupy, no i odbyła się normalna przysięga, no tekst przysięgi podano mnie, no i potem się zaczęła właśnie ta praca. Praca była o tyle mniej przyjemna, że od razu zostaliśmy nastawieni na sprawy likwidacyjne. I to miało wszystko miejsce i w czasie okupacji. Przyznam otwarcie, że mnie to nie za bardzo odpowiadało, no ale dostosowywałem się do tego, no ja tak jak mogłem. Zanim podjęto decyzję, że taki ktoś będzie zastrzelony, to dowód, do dowódcy przychodził wyrok śmierci. Dowódca wyznaczał, który zespół to załatwi. Że zanim się przyjechało likwidować daną osobę, no to odbywała się taka wewnętrzna odprawa, na której się mówiło, ty będziesz robił to, ty to, ty tamto, ono. W pociągu strzelałem do faceta z tej odległości jak do pana. Także to było bliziutko.
Ja powiem tak, że z dowódców wyższego szczebla to to był jeden z niewielu oficerów takich, brał udział w walkach. Proszę pana, to się stało jedenastego sierpnia. Radosław idzie, idzie razem z Nieborą, idzie razem z, z jeszcze tam z grupką oficerów. Niebora mówi w pewnym momencie: proszę przygotować się do szturmu. Podzieliliśmy się, że tak powiem, tak, znaczy rozsunęliśmy się taką tyralierą, ale taką bardzo luźną. Także pięć metrów jeden od drugiego, dziesięć metrów. No i on pokazuje ręką w kierunku stawek, że mamy tam iść. W momencie, kiedy właśnie myśmy ruszyli, Niemcy to zauważyli, wzmocnili ogień i jak myśmy w momencie doszli do ulicy Stawki, to Niebora czy któryś tam atakujemy. I pierwsi wyskoczyli z gruzów na ulicę i od razu na ulicy padali. I leżeli tak tam na tej jezdni w Stawkach. No więc pierwszą rzeczą to przynajmniej ja i jeszcze dwóch czy trzech kolegów złapaliśmy za ręce i za nogi Nieborę i ściągnęliśmy do tyłu w gruzy właśnie w zagłębienie, no żeby zobaczyć, co mu jest, bo patrzymy, nigdzie z niego krew się nie leje, a on na twarzy zielony, nie nic, nic nie widać, co mu jest. Ściągnęliśmy z ulicy Nieborę, próbujemy go tutaj jakoś ratować. W dołku sąsiednim leży torpeda, też strzelają, dostał gdzieś tutaj tak w pobliżu, ale ranny tylko, ale też w głowę gdzieś tutaj dostał, też się trzyma, okład sobie tam robi.
No myśmy dopadli do tego niebory, co patrzymy, co jest. No nie, nie. Widzimy, że w ogóle nie rusza się. Więc za ręce nas czterech i ja piąty, głowę pod głowę, ręce trzymając, przeskakujemy stawki i tak w kierunku właśnie zaczynamy go nieść w kierunku jak gdyby Starego Miasta. No akurat po drodze spotkaliśmy idące z przeciwka dziewczyny z noszami, więc od razu przeładowali go na nosze i zabrały i one go zaniosły tam dalej. A Radosław był ranny, krew mu się lała tu z, z tego tak dalej, ale był na miejscu. Kiedy padała starówka, to wtedy myśmy, proszę pana, zeszli kanałami do, znaczy zeszliśmy do kanałów, żeby przejść na Śródmieście. Pięć osób wyszło, a okazało się, że cały plac jest obstawiony samochodami wojskowymi niemieckimi, ciężarowymi, że pełno wojska niemieckiego na placu stoi. Pięć osób, przepraszam, pięć osób przed nami wyszło, od razu zostali rozbici i polegli tam na placu. Potem wychodzili nasi koledzy, no więc wyszło ich tam też pewnie pięciu i sytuacja była tego rodzaju, że no właściwie cudem jakimś uratowali się, że zdążyli znowu wskoczyć do kanałów. Jeszcze ostatni, ta klapa taka otwierająca zejście do kanałów, jeden się tej klapy trzymał, jak schodził na dół. Rzucili Niemcy granat pod tą klapę, ta klapa z siłą się zamykała, przycięła mu końce palców. Wyszarpyła pan to wszystko. No to w takich warunkach to się wszystko działo wtedy. Także to były naprawdę bardzo ciężkie chwile.